Gdziekolwiek prezydent Stanów Zjednoczonych podróżuje, przy jego boku towarzyszy mu jego Secret Service, a w ich rękach czarna walizka. Co ona zawiera? Ta skromna, niepozorna walizka posiada moc rozpętania prawdziwej wojny nuklearnej. Zawierająca kody do użycia całego arsenalu nuklearnego Stanów Zjednoczonych. Jest ona jednym z najbardziej niebezpiecznych rzeczy na świecie, a o użyciu tej walizki decyduje tylko jeden człowiek. Znana jako amerykańska walizka atomowa lub oficjalnie prezydencka torba kryzysowa. Nie posiada ona żadnych wielkich czerwonych przycisków, a kody potwierdzające swoją tożsamość i pozwalające na wydanie rozkazu do wystrzelenia głowic. Ta walizka towarzyszy prezydentowi USA od kryzysu kubańskiego w 1962 roku. Prezydent John F. Kennedy chciał polepszyć bezpieczeństwo Pentagonu i wpadł na pomysł, jak zweryfikować przychodzące rozkazy użycia głowic nuklearnych. Od tego czasu amerykańska walizka atomowa jest zawsze u boku prezydenta.